W poprzednim odcinku omówiłem sposoby finansowania eksportu inwestycyjnego. W tym odcinku chciałbym Państwu przedstawić kolejne narzędzia finansowania tego typu eksportu. Kolejnym narzędziem obsługiwanym przez Bank Gospodarstwa Krajowego, przeznaczonym na finansowanie zakupu polskich towarów i usług o charakterze inwestycyjnym, są kredyty o okresie kredytowania działalności eksportowej powyżej 2 lat. W ramach tego okresu kredytowania Rządowego Programu Wspierania Eksportu wyróżnić możemy finansowanie średnio- i długoterminowe, w tym kredyt dla nabywcy udzielany poprzez bank nabywcy oraz kredyt dla nabywcy udzielany bezpośrednio. Kredyt dla nabywcy, czyli importera oferowanych przez nas towarów lub usług, udzielany poprzez bank nabywcy, przeznaczony jest na finansowanie zakupu polskich towarów i usług inwestycyjnych. Podstawą starania się o kredyt dla nabywcy jest podpisany kontrakt eksportowy zawarty przez polskich eksporterów z importerami ze 190 krajów świata. Możliwość uzyskania kredytu na sfinansowanie kontraktu eksportowego omówić może z BGK zarówno eksporter, jak i nabywca lub też potencjalny kredytobiorca, to jest bank nabywcy. Jak uzyskać taki kredyt? Postaram się to Państwu wytłumaczyć na podstawie omówienia całej drogi działania. Po złożeniu zapytania Bank Gospodarstwa Krajowego przeprowadza analizę transakcji. Dokonuje także wstępnych uzgodnień z KUKE co do możliwości objęcia kredytu ochroną ubezpieczeniową. Następnie bank udziela wstępnej odpowiedzi i w przypadku, jeżeli finansowanie transakcji ocenia jako możliwe, przedstawia klientowi wstępną ofertę zawierającą warunki kosztowe. W przypadku pozytywnej oceny klienta, nabywcy, przez bank nabywcy, bank ten składa formalny wniosek o udzielenie kredytu. Po uzyskaniu pozytywnej decyzji kredytowej Bank Gospodarstwa Krajowego przedstawia bankowi nabywcy projekt umowy kredytu, negocjuje zapisy i zawiera umowę kredytową. Na podstawie umowy kredytu Bank Gospodarstwa Krajowego podpisuje porozumienie z eksporterem. Celem takiego porozumienia jest przedstawienie eksporterowi warunków wykorzystania kredytu, poinformowania go o procedurze wykorzystania kredytu i dokonywania wypłat oraz uzgodnienie zasad współpracy w tym zakresie. Standardowo uruchomienie kredytu uwarunkowane jest m.in. uzyskaniem przez Bank Gospodarstwa Krajowego polisy ubezpieczeniowej KUKE i zapłatą składki ubezpieczeniowej, uzyskaniem pozytywnej opinii prawnej z kraju importera oraz dokumentów wymaganych od kredytobiorcy i eksportera, a także zapłatą prowizji administracyjnej.
Po spełnieniu warunków uruchomienia kredytu oraz wykonaniu dostawy lub etapu realizacji usług przez eksportera, prezentuje on w Banku Gospodarstwa Krajowego dokumenty handlowe potwierdzające realizację kontraktu eksportowego. Jeżeli dokumenty są zgodne z warunkami przewidzianymi kontraktem, Bank Gospodarstwa Krajowego uznaje rachunek eksportera w ciągu 5 dni roboczych od daty ich prezentacji oraz obciąża rachunek kredytu banku nabywcy prowadzony w księgach Banku Gospodarstwa Krajowego. Następnie dokumenty wysyłane są do banku importera w celu wydania ich importerowi. Następnym instrumentem kredytowania średnio- i długoterminowego jest kredyt eksportowy dla nabywcy, czyli importera. Kredyt ten przeznaczony jest na finansowanie zakupu polskich towarów i usług inwestycyjnych dokonywanych na podstawie kontraktów eksportowych zawieranych przez polskich eksporterów. W tym wypadku kredytobiorcą jest bezpośrednio importer polskich towarów lub usług, a podstawowe zabezpieczenie kredytu stanowi ubezpieczenie należności z tytułu kredytu w Korporacji Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych. Jak uzyskać finansowanie tego typu? Bank Gospodarstwa Krajowego aranżuje finansowanie dla importera będącego kontrahentem polskiego eksportera w formule kredytu dla nabywcy z ubezpieczeniem w postaci polisy KUKE na indywidualnych warunkach. W zależności od charakteru transakcji eksportowej, przedmiotu eksportu oraz rodzaju i statusu importera, przygotowywana jest przez bank indywidualna struktura finansowania, specjalnie zaprojektowana w celu sprawnego udzielenia kredytu dla nabywcy. W przypadku kredytu eksportowego dla nabywcy niewątpliwą korzyścią dla eksportera jest uzupełnienie oferty handlowej eksportera o ofertę finansowania kredytem udzielonym przez Bank Gospodarstwa Krajowego, możliwość konkurowania w międzynarodowych przetargach z eksporterami z innych krajów, którzy posiadają instrumenty wsparcia w postaci polis eksportowych agencji kredytowej ECA, możliwość zdobywania nowych rynków zbytu oraz realizacji kontraktów na rynkach o podwyższonym ryzyku, możliwość zawierania kontraktów o wyższej wartości, przeniesienie ryzyka zapłaty za towar na BGK i KUKE, a także otrzymanie płatności za towar lub usługę tuż lub w trakcie realizacji kontraktu lub bezpośrednio po dostawie. Poprawa płynności finansowej firmy, długi termin spłaty kredytu, obciążenie importera kosztami kredytu. Drugim, nie mniej ważnym warunkiem jest fakt, iż kredytem może być finansowane maksimum 85% wartości eksportowanych towarów lub usług. Pozostała kwota, minimum 15% wartości eksportowanych towarów lub usług, stanowi niezbędny udział własny importera i powinna być przekazana eksporterowi jako zaliczka przed rozpoczęciem realizacji kontraktu.
Wykorzystanie kredytu następuje na uzgodnionych w kontrakcie eksportowym warunkach w formie płatności lub całości zobowiązania kontraktowego eksportera. W przypadku wypłaty Bank Gospodarstwa Krajowego uznaje rachunek eksportera i obciąża rachunek kredytobiorcy na podstawie dokumentów handlowych prezentowanych przez eksportera. Wypłata dokonywana jest w ciągu 5 dni bankowych od otrzymania zgodnych dokumentów przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Aby uzyskać finansowanie związane z uruchomieniem kredytu eksportowego dla nabywcy, musimy najpierw przejść cały proces związany z udzieleniem kredytu. Drogę tę, krok po kroku, pokazuję Państwu niniejszy schemat transakcji. Pierwszym krokiem, jaki musimy uczynić, jest zawarcie kontraktu eksportowego pomiędzy eksporterem i importerem. Następnie musimy zawrzeć porozumienie z eksporterem, które informuje eksportera o warunkach wejścia w życie umowy kredytu, o procedurze wypłat z kredytu oraz reguluje zasady współpracy w okresie wykorzystania i spłaty kredytu. Porozumienie takie zawiera pomiędzy sobą Bank Gospodarstwa Krajowego i eksporter. Krokiem trzecim, jakim musimy uczynić, jest zawarcie umowy kredytu między Bankiem Gospodarstwa Krajowego i importerem, a następnie objęcie kredytu udzielonego przez Bank Gospodarstwa Krajowego ochroną ubezpieczeniową przez KUKE. Pokazuje nam to krok czwarty. Piątym krokiem, najważniejszym z punktu widzenia eksportera, jest wysyłka towaru lub realizacja usług przewidzianych w kontrakcie eksportowym. Krokiem szóstym jest przekazanie przez eksportera do Banku Gospodarstwa Krajowego przewidzianych w porozumieniu z eksporterem oraz umowach kredytowych dokumentów handlowych potwierdzających realizację eksportu. Po przeprowadzonej zgodnie z umową kredytową pełnej weryfikacji realizacji kontraktu eksportowego, w kroku siódmym następuje wypłata przez Bank Gospodarstwa Krajowego należności za zrealizowany eksport na rzecz eksportera, a jednocześnie obciążenie przez Bank Gospodarstwa Krajowego kredytem importera. Ostatnim krokiem, krokiem ósmym, jest spłata kredytu zgodnie z harmonogramem przez importera na rzecz Banku Gospodarstwa Krajowego. W ramach rządowego programu wspierania eksportu są także inne instrumenty finansowania tego rodzaju działalności. Ze względu na okres kredytowania Bank Gospodarstwa Krajowego oferuje oprócz omówionego już kredytowania średnio- i długoterminowego także finansowanie krótkoterminowe w okresie kredytowania do 2 lat. W ramach tego okresu kredytowania Bank Gospodarstwa Krajowego oferuje eksporterom postfinansowanie akredytyw dokumentowych oraz dyskontowanie należności za kredyty dokumentowych. Instrumenty finansowania krótkoterminowego są stosowane w transakcjach z odbiorcami z krajów ryzyka nierynkowego. Listę krajów ryzyka nierynkowego znajdziecie Państwo na stronach internetowych KUKE SA.
Pierwszym instrumentem oferowanym przez Bank Gospodarstwa Krajowego w zakresie kredytowania krótkoterminowego jest postfinansowanie akredytywy. W skrócie jest to krótkoterminowy kredyt udzielany przez Bank Gospodarstwa Krajowego bankowi otwierającemu akredytywę na rzecz polskiego eksportera. Środki z kredytu przekazywane są polskiemu eksporterowi, czyli beneficjentowi akredytywy, jako zapłata za dokumenty zaprezentowane przez niego w ramach akredytywy. Zabezpieczeniem kredytu w tym wypadku jest gwarancja ubezpieczeniowa KUKE SA. Transakcję w tym przypadku inicjuje bank importera, który przed otwarciem akredytywy lub w samej akredytywie zwraca się do Banku Gospodarstwa Krajowego z wnioskiem o objęcie akredytywy postfinansowaniem i uzgadnia z Bankiem Gospodarstwa Krajowego warunki kredytu. Po otrzymaniu wymaganych przez KUKE oświadczeń dotyczących kontraktu i udziału składników pochodzenia zagranicznego w eksportowanych towarach i usługach, Bank Gospodarstwa Krajowego składa ofertę bankowi importera. Po zaakceptowaniu warunków postfinansowania przez bank otwierający akredytywę zostaje otwarta akredytywa na rzecz polskiego eksportera. Postfinansowanie dotyczy akredytyw potwierdzonych i niepotwierdzonych, zarówno płatnych a vista, jak i z odroczonym terminem płatności. Niewątpliwą korzyścią dla przedsiębiorców szukających źródła finansowania swego eksportu jest w tym przypadku uatrakcyjnienie oferty handlowej eksportera poprzez uzupełnienie jej ofertę finansowania przez Bank Gospodarstwa Krajowego, możliwość sfinansowania do 100% wartości akredytywy, możliwość realizacji transakcji na rynkach o podwyższonym ryzyku, możliwość potwierdzenia akredytywy z kraju ryzyka nierynkowego, możliwość zapewnienia importerowi odroczonych terminów płatności, uniezależnienie eksportera od ryzyka kontrahentów, a także brak regresu do beneficjenta akredytywy, czyli eksportera. Każdy przedsiębiorca w przypadku zaciągnięcia jakiegokolwiek kredytu zwraca uwagę na koszty obsługi tego kredytu. W przypadku oferty postfinansowania akredytywy koszty kształtują się w następujący sposób. Oprocentowanie oparte o zmienną stawkę Euribor, LIBOR, WIBOR powiększoną o konkurencyjną marżę Banku Gospodarstwa Krajowego pokrywa importer. Koszt ubezpieczenia KUKE zawarty jest w marży i nie stanowi osobnej pozycji. Wszelkie koszty związane z obsługą akredytywy zgodnie z taryfą opłat i prowizji za czynności bankowe w Banku Gospodarstwa Krajowego zwyczajowo pokrywa beneficjent akredytywy. Dla dokładnego zrozumienia sposobu udzielenia postfinansowania akredytywy przez Bank Gospodarstwa Krajowego poniższy schemat transakcji ukaże Państwu dokładną drogę, jaką powinien przejść eksporter chcący skorzystać z omawianego instrumentu finansowania eksportu. Pierwszą czynnością, jaka powinna zostać spełniona, jest zawarcie kontraktu pomiędzy eksporterem i importerem. Kolejną uzgodnienie warunków finansowania pomiędzy Bankiem Gospodarstwa Krajowego i bankiem otwierającym akredytywę, czyli bankiem importera, oraz otwarcie przez bank importera akredytywy z opcją postfinansowania.
Krok trzeci podejmuje Bank Gospodarstwa Krajowego, zwracając się do KUKE o wystawienie gwarancji ubezpieczeniowej. Po zakończeniu następnego etapu działania, jakim jest wysyłka towarów lub realizacja usług przez eksportera, dochodzi do prezentacji w Banku Gospodarstwa Krajowego przez eksportera dokumentów przewidzianych w akredytywie potwierdzających realizację eksportu. Po zrealizowaniu transakcji przez importera i eksportera i pozytywnym zaopiniowaniu dostarczonych do Banku Gospodarstwa Krajowego dokumentów następuje wypłata przez Bank Gospodarstwa Krajowego należności eksporterowi, uruchomienie kredytu na rzecz banku importera otwierającego akredytywę oraz uruchomienie kredytu przez bank importera na rzecz zleceniodawcy akredytywy, czyli importera. Ostatnią czynnością jest spłata przez importera zaciągniętego kredytu swojemu bankowi, a bank importera spłaca kredyt na rzecz Banku Gospodarstwa Krajowego. Drugim instrumentem krótkoterminowego wsparcia eksportu oferowanym przez Bank Gospodarstwa Krajowego jest dyskonto akredytywy. Dyskonto akredytywy jest formą finansowania beneficjenta akredytywy, czyli eksportera, polegającą na wypłacie eksporterowi należności za dokumenty złożone w ramach akredytywy, przy czym akredytywa ta może być potwierdzona lub niepotwierdzona przed terminem płatności w niej określonym po potrąceniu z góry odsetek dyskontowych. Zabezpieczeniem dyskonta w tym przypadku jest gwarancja ubezpieczeniowa Korporacji Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych. Dyskonto akredytywy wykonywane jest na podstawie zlecenia dyskonta składanego przez beneficjenta w Banku Gospodarstwa Krajowego wraz z dokumentami za wysłany towar lub świadczoną usługę. Warunkiem wypłaty w ramach dyskonta jest otwarcie lub posiadanie przez eksportera rachunku w Banku Gospodarstwa Krajowego oraz zaprezentowanie ściśle zgodnych z warunkami akredytywy dokumentów lub honorowanie dokumentów pomimo niezgodności przez bank otwierający akredytywę. Po zaakceptowaniu przez eksportera zaproponowanych przez BGK warunków dyskonta, dostarczeniu wymaganych przez KUKE oświadczeń dotyczących kontraktów i udziału składników pochodzenia zagranicznego w eksportowanych towarach i usługach oraz objęciu ochroną ubezpieczeniową przez KUKE, BGK dokonuje wypłaty na rzecz eksportera. Dyskonto może być dokonywane tylko w przypadku akredytyw z odroczonym terminem płatności. Do korzyści płynących z dyskonta akredytyw możemy zaliczyć możliwość zaoferowania nabywcy odroczonego terminu płatności i tym samym uatrakcyjnienia oferty handlowej eksportera, możliwość sfinansowania do 100% wartości akredytywy, możliwość realizacji transakcji na rynkach o podwyższonym ryzyku, możliwość potwierdzenia akredytywy z kraju ryzyka nierynkowego, poprawa płynności firmy, uniezależnienie eksportera od ryzyka kontrahentów, a także brak regresu do beneficjenta akredytywy, czyli eksportera. Prezentowany diagram ukazuje Państwu krok po kroku sposób skorzystania z instrumentu wsparcia eksportu, jakim jest dyskonto należności z akredytywy.
Krok pierwszy. Zawarcie kontraktu eksportowego pomiędzy eksporterem i importerem. Krok drugi. Otwarcie akredytywy z odroczonym terminem płatności przez bank importera. Krok trzeci. Wysyłka towarów lub realizacja usług przez eksportera. Krok czwarty. Jest to prezentacja w Banku Gospodarstwa Krajowego przez eksportera dokumentów przewidzianych w akredytywie potwierdzających realizację eksportu i złożenie wniosku o dyskonto należności z akredytywy. Krok piąty to wystawienie na wniosek Banku Gospodarstwa Krajowego gwarancji ubezpieczeniowej KUKE. Krok szósty. Wypłata przez Bank Gospodarstwa Krajowego należności eksporterowi pomniejszonej o odsetki dyskontowe. Krok siódmy jest to zapłata należności do Banku Gospodarstwa Krajowego przez bank importera w terminie zgodnym z warunkami akredytywy oraz rozliczenie transakcji pomiędzy importerem a jego bankiem. I to już na tyle, jeżeli chodzi o finansowanie eksportu. Jestem pewien, że przedstawiony przeze mnie temat finansowania eksportu okaże się dla Państwa pomocny i inspirujący do podejmowania przyszłych działań eksportowych. Dziękuję za uwagę i życzę samych udanych transakcji na rynkach całego świata.